Transport kolejowy w Polsce przeszedł znaczną ewolucję na przestrzeni ostatnich dekad. Stare elektryczne zespoły trakcyjne, takie jak legendarny EN57 czy jego nieco nowszy dalekobieżny brat ED72, powoli ustępują miejsca nowoczesnym konstrukcjom, takim jak Elf, Impuls czy Flirt. W dzisiejszym odcinku dokonamy porównania tych pojazdów, a analizując ich wady i zalety oraz określając, które lepiej odpowiadają dzisiejszym wymaganiom pasażerów i przewoźników. Oczywiście jest tajemnicą Poliszynela, że stare pociągi, choć ustępują miejsca nowoczesnym konstrukcjom, wciąż odgrywają ważną rolę w transporcie pasażerskim. Przez dekady wiernie służyły podróżnym i nadal można je spotkać na torach. Ich stopniowe wycofywanie jest naturalnym procesem, jednak nie można zapominać o ich historycznej wartości. Dlatego warto zadbać, by przynajmniej pojedyncze egzemplarze trafiły do muzeów, gdzie przyszłe pokolenia będą mogły podziwiać je jako świadectwo rozwoju kolejnictwa i inżynieryjnego dziedzictwa. Pafawag 5B, czyli EN57, to pojazd, który przez dekady stanowił podstawę polskiej kolei regionalnej. Produkowany od 1961 roku w zakładach Pafawag Wrocław, doczekał się blisko 1,5 tysiąca egzemplarzy i licznych modernizacji. Geneza tej jednostki sięga końca lat 50. XX wieku, kiedy to Polska potrzebowała nowoczesnych, elektrycznych zespołów trakcyjnych do obsługi połączeń regionalnych. Konstrukcja tego składu wywodzi się z wcześniejszego modelu EW55, ale została dostosowana do nowych wymagań.
Produkcja seryjna rozpoczęła się w 1961 roku i trwała aż do 1993 roku, co czyni EN57 jednym z najdłużej produkowanych pociągów elektrycznych na świecie. W sumie wyprodukowano ponad 1400 egzemplarzy, które trafiły nie tylko na polskie tory, ale również do Jugosławii. Rozruch oporowy i współczesne technologie falownikowe to dwa różne sposoby regulacji pracy silników trakcyjnych w pociągach. W starszych pojazdach elektrycznych stosowano rozruch oporowy, który polegał na wykorzystaniu zestawu rezystorów do stopniowego zmniejszania prądu rozruchowego. Na początku rozruchu energia elektryczna przepływała przez oporniki, co ogranicza prąd i pozwala na kontrolowany wzrost momentu obrotowego. W miarę zwiększania prędkości rezystory były kolejno zwierane przez styczniki, aż do momentu, gdy silniki otrzymywały pełne napięcie. Choć było to proste technicznie rozwiązanie, miało ono poważne wady. Największym problemem były straty energii. Duża jej część była rozpraszana w postaci ciepła na opornikach, co obniżało sprawność układu i wymagało stosowania chłodzenia. Dodatkowo praca styczników i przełączanie kolejnych stopni rozruchu powodowały szarpnięcia w trakcie przyspieszania, co negatywnie wpływało na komfort pasażerów. Współczesne pociągi wykorzystują falowniki, które przekształcają napięcie stałe z sieci trakcyjnej w napięcie przemienne o regulowanej częstotliwości. Dzięki temu można płynnie sterować prędkością i momentem obrotowym silników elektrycznych. W przeciwieństwie do rozruchu oporowego, falowniki pozwalają na bezstopniową regulację prędkości, eliminując problem szarpnięć i poprawiając komfort jazdy. Ich kluczową zaletą jest wysoka sprawność. Energia jest dostosowywana do potrzeb silnika bez strat na rezystorach, a dodatkowo możliwe jest odzyskiwanie energii podczas hamowania i oddawanie jej z powrotem do sieci trakcyjnej, co znacząco zwiększa efektywność całego systemu. Kolejną różnicą między tymi rozwiązaniami jest typ stosowanych silników. W starszych pociągach z rozruchem oporowym wykorzystywano silniki szeregowe prądu stałego, które miały ograniczoną trwałość i wymagały regularnej konserwacji, zwłaszcza szczotek komutatora. Z kolei nowoczesne systemy falownikowe współpracują z silnikami asynchronicznymi lub synchronicznymi prądu przemiennego, które cechują się większą niezawodnością, dłuższą żywotnością i mniejszymi wymaganiami serwisowymi. Dzięki temu pociągi wyposażone w falowniki są tańsze w eksploatacji i bardziej ekologiczne. Podsumowując, rozruch oporowy, choć przez lata spełniał swoją rolę, jest dziś przestarzały i ustępuje miejsca nowoczesnym technologiom falownikowym. Starsza metoda była nieefektywna energetycznie, wymagała częstej konserwacji i generowała szarpnięcia podczas rozruchu. Współczesne rozwiązania oparte na falownikach zapewniają płynniejszą jazdę, wyższą sprawność i możliwość odzysku energii, co czyni je bezkonkurencyjnymi w nowoczesnym transporcie kolejowym.
W ostatnich latach coraz więcej jednostek EN57 jest wycofywanych z eksploatacji i poddawanych kasacji. Główne przyczyny tego procesu to zużycie techniczne, brak komfortu dla pasażerów w porównaniu do nowoczesnych pociągów oraz nieefektywność energetyczna. Kasacja pociągów EN57 odbywa się w kilku etapach. Najpierw jednostki są wycofywane z regularnej eksploatacji i kierowane do zakładów spółek operujących nimi, gdzie nierzadko stoją latami, oczekując dalszych etapów postępowania. Następnie zazwyczaj są kierowane do złomowania. Wielu miłośników kolei z sentymentem żegna jednostki EN57. Wraz z wycofywaniem tych składów coraz częściej można spotkać ich ostatnie przejazdy. Holowane do punktów demontażu, stają się one okazją dla pasjonatów do uchwycenia ich na torach po raz ostatni. Niektóre jednostki znalazły jednak nowe miejsce w muzeach kolejowych, gdzie będą przypominać o historii polskiej kolei. Kasacja i złomowanie EN57 to symboliczny koniec pewnej epoki w historii polskiej kolei. Choć te niezawodne, ale przestarzałe pociągi odchodzą w zapomnienie, ich dziedzictwo pozostanie żywe w pamięci wielu pasażerów i miłośników transportu kolejowego. Polska kolej przeszła ogromną metamorfozę na przestrzeni lat. Jednym z najlepszych przykładów postępu technologicznego w przemyśle kolejowym są elektryczne zespoły trakcyjne, produkowane również u nas w Polsce, które w ostatnich latach zastępują wysłużone pociągi starszych konstrukcji. Nowoczesne rozwiązania techniczne, wyższy komfort podróży i większa efektywność energetyczna sprawiają, że stanowią one krok milowy w rozwoju regionalnych przewozów pasażerskich. EN57 przez lata był podstawowym pojazdem dla regionalnych przewozów pasażerskich w Polsce. Obsługiwał połączenia między miastami oraz w aglomeracjach, zwłaszcza w rejonie Trójmiasta, Warszawy, Wrocławia czy Krakowa. Z biegiem lat jednostki zaczęły się starzeć, dlatego od lat 90. przeprowadzano liczne modernizacje. Wiele z nich przeszło gruntowną przebudowę obejmującą m.in. wymianę wnętrz, montaż nowych silników oraz nowoczesnych systemów sterowania. Modernizowane jednostki oznaczano jako EN57AL, EN57AKM czy EN57FPS, a niektóre z nich wciąż kursują po polskich torach.
Nie ma jednak wątpliwości, że nowe jednostki, takie jak PESA Elf czy Newag Impuls, znacznie lepiej wpisują się w potrzeby współczesnych pasażerów. Oferują wyższy komfort, większą prędkość i lepsze przyspieszenie. Jednak starsze jednostki, jak EN57, nadal mają swoje miejsce w obliczu braku środków na zakup nowego taboru. I choć stare jednostki są stopniowo wycofywane, niektóre egzemplarze zostały zachowane jako eksponaty muzealne lub pojazdy historyczne, jako symbol rozwoju kolei i pamiątka historyczna dla przyszłych pokoleń. I to już wszystko na dziś. Dziękuję za wszystkie komentarze zostawione pod poprzednimi filmami i zachęcam Was do aktywności również tym razem. Do usłyszenia za tydzień.